Witajcie! Dzisiaj zapraszam do posłuchania Nokturnu E-dur, op. 62 numer 2 Fryderyka Chopina. Chopin, kompozytor romantyczny, napisał w swoim życiu 18 nokturnów i ten nokturn E-dur to był jego ostatni nokturn. Napisał go na przełomie 1845 i 46 roku, gdy już choroba jego postępowała i po rozstaniu się z George Sand. Cóż to jest za forma nokturn? Forma nokturn, nocturne z francuskiego, to znaczy nocny, muzyka nocna. Już kompozytorzy pisali nokturny w okresie klasycyzmu. Napisał Haydn, napisał Mozart, to słynne Eine kleine Nachtmusik Mozarta, czteroczęściowy utwór, to jest właśnie pewien nokturn. Ale w romantyzmie ta forma nokturnu troszeczkę się zmieniła. To był jeden utwór instrumentalny na instrument, najczęściej instrument solo. I ten utwór oddawał pewien nastrój, poetycki nastrój nocy, był spokojny, zrównoważony, ale też skrajne, właśnie skrajne części były takie spokojne i zrównoważone, a środkowa część była bardzo taka emocjonalna. I takie nokturny pisał właśnie Chopin. Mamy tutaj tempo lento, czyli wolne. Jeszcze na początku kompozytor umieścił określenie sostenuto, czyli powstrzymując. Czyli taki bardzo, bardzo spokojny, intymny, poetycki charakter. Posłuchajmy początku. Czyli taka długa myśl muzyczna, bardzo śpiewna melodia, kantylenowa, czyli taka cecha typowa dla całej twórczości Fryderyka Chopina. Akompaniament w lewej ręce, który jest bardzo taki, można powiedzieć, powtarzalny, to znaczy dźwięk lub oktawa na dole i akord. Akordy się zmieniają, harmonia jest bardzo bogata.
I to jest takie tło do tej pięknej, kantylenowej melodii w prawej ręce. Inną cechą charakterystyczną nokturnów była pewna ornamentyka, czyli dekoracyjność. Ta główna melodia była wielokrotnie ozdabiana przez jakieś takie figuracyjne przejścia. Tak jak na przykład tu, w kolejnym przedstawieniu głównej melodii Chopina. Albo jeszcze inny rodzaj ornamentyki, figuracyjności. I po tej takiej wstępnej części, bardzo spokojnej, następuje dosyć rozbudowany łącznik, też w nastroju nocy, taki można powiedzieć już poprzedzający impresjonizm, pewne takie wrażenie muzyczne. Posłuchajmy. I tu zaczyna się środkowa część, czyli widzimy ten łącznik bardzo spokojny, wyważony, ale na koniec emocje wzrastają i dochodzimy do części środkowej, gdzie kompozytor umieścił określenie agitato, czyli burzliwie z energią. Jak brzmi ta środkowa część? Posłuchajmy. Czyli szybsze tempo, więcej nut, głośniej i kilka planów. Najbardziej słychać główną melodię w prawej ręce, górne palce, która brzmi tak i tak dalej. Ją słychać bardzo dobrze. W lewej ręce na dole jest coś, co bardzo dobrze się zespala z tą melodią w prawej ręce i brzmi tak.
Czyli razem te dwie linie melodyczne brzmią następująco. Ale oprócz tych dwóch planów, tych dwóch linii melodycznych, jest jeszcze coś w środku, pomiędzy nimi. Najczęściej gra to kciuk, palec wskazujący w prawej ręce lub przechodzi to do lewej ręki. Brzmi tak. I tak dalej. Takie równe nuty, które w połączeniu z prawą i lewą ręką dają niesamowity efekt, ponieważ one są między głównymi nutami, czyli jak główne nuty są raz, dwa, trzy, cztery, to te nuty w środkowym planie są raz i dwa, i trzy, i cztery, i. Posłuchajmy razem z lewą ręką, żeby to było dobrze słychać. I razem wszystkie trzy plany brzmią tak. I w tej środkowej części agitato dochodzimy do następującego fragmentu. Pojawia nam się początkowa część.
Czyli ponownie wrócił nam nastrój nocy, poezja, ale też w ramach tej poezji jakieś takie uniesienia, niesamowite emocje i romantyczne uczucia. Sama końcówka jest bardzo piękna i bogata. Posłuchajmy. Znowu jest ten łącznik, taki jak na początku, ale który jednocześnie prowadzi do zakończenia. Przejście przez całą klawiaturę i końcowe fragmenty. A więc taka liryczna jest końcówka nokturnu E-dur Fryderyka Chopina, ostatniego jego nokturnu. Zapraszam do posłuchania nokturnu w całości, oczywiście do oglądania innych filmów z cyklu Spotkania z muzyką. Dziękuję.